A Pusia jest u fryzjera dzisiaj. Chyba jej bardzo dobrze.
<laughs> Ona śpi.
Pusia, bardzo dobrze ci.
Ile włosów.
Ale taka coś się zrobiłaś dama. Nic ci tu nie sterczy. Pokaż ogonek. <clears throat> Proszę się zaprezentować. Postaw Pusię.
Pusia, chodź. Pusia, chodź. Musi chcieć wstać.
Pusia, proszę się pokazać. Pusia. Ogonek taki obstrzyżony.
O, patrz, jaka padnięta.
Tak, nie będzie ci tak gorąco. A za chwilę idzie do strzyżenia Węgielek z Bambusiem.
Kochana.
Już czekają w kolejce.
Tak,
Zajęli już miejsca. Nie wiem tylko, czy ich stać na takie strzyżenie u naszej pani fryzjer.
Pusia się w zeszłym roku strasznie bała nożyczek i wszystkiego, a w tym roku po prostu zasypia.
Tak. <laughs>
U żadnego fryzjera nie miałaby tak dobrze. Poza tym włosy psów możemy wykorzystać na kuny i na szczury, bo one bardzo nie lubią tego zapachu i od razu uciekają albo się wynoszą.
Mhm. Czasem dajemy też komuś ze znajomych,
Podkurnik. Podkurnik też czasem dajemy.
żeby sobie umieścili takie włosy piesków w miejscach, gdzie przychodzą do nich szczury albo kuny. No zobaczymy, czy to u nas zadziała. Damy za chwilę do kurnika i pod kurnik jeszcze.
W zeszłym roku działało. Ojoj, Pusia, jak ci dobrze.
Na strychu działa, ale tak przy zwierzętach tamtych nie wiem. Zobaczymy.
Też działało.